To był 1985 rok, kiedy pojawił się Gauntlet i chociaż nie był pierwszą grą, która wprowadziła czteroosobową kooperację do świata elektronicznej rozrywki, to z pewnością był jedną z ważniejszych, jeśli chodzi o popularyzację takiej zabawy. Po prawie 30 latach i trudnej do policzenia ilości mniej lub bardziej udanych remake'ów oraz odsłon pojawił się nowy Gauntlet zrobiony przez Arrowhead Game Studios, czyli przez twórców gry znanej jako Magicka. Zobaczmy, co z tego wyszło. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a z tego materiału dowiecie się, o co biega w Gauntlet z 2014 roku, wydanym jedynie na pecety. To właściwie dość dziwne, że ten tytuł wyszedł tylko na komputery osobiste. Zasadniczo gra ma sieciowy co-op, ale to jedna z tych produkcji, które najlepiej ogrywa się siedząc ze znajomymi przy jednym ekranie z padami w rękach, a więc w sytuacji o wiele częściej spotykanej przy konsolach. Tym bardziej, że gra została raczej stworzona z myślą o sterowaniu padami. O co tu właściwie chodzi? Z grubsza o to samo, o co chodziło w pierwowzorze z 1985 roku. Gracze w liczbie od 1 do 4 przemierzają tajemnicze, obserwowane z lotu ptaka, czy może raczej nietoperza, podziemia, przerabiają setki niemiłych stworów na antyczne kotlety do hamburgerów i szukają wyjścia. Od czasu do czasu można dokupić swojej postaci jakiś artefakt, którego użycie przywołuje roztrącającą gawieć trąbę powietrzną, pomocnego gargulca albo przyciągający wrogów i wybuchający po kilku sekundach kryształ. Fajne jest to, że każda z dostępnych czterech klas postaci to nie tylko kompletnie inny zestaw umiejętności, ale też i całkiem inne sterowanie. Wojownik, bardzo oryginalnie nazwany Thorem, jest najlepszy w zwarciu. Obok zwykłych ataków dysponuje on potężnym, choć powolnym ciosem z wyskoku, dokonującym mitozy adwersarzy, chociaż po prawdzie porównanie do mitozy nie jest całkiem trafne, gdyż z jednego wroga nie robią się przy tym dwaj wrogowie, a jedynie dwie połówki jednego wroga. Ponadto nasz wojak dysponuje obrotowym atakiem wykańczającym całe tłumy nieumarłych czy innych goblinów oraz ładowaną szarżą połączoną z ciosem z dynki, która chwilowo powala przeciwników. Chciałoby się powiedzieć w lekko dresiarskim stylu, że główka pracuje, hehe. <clears throat> Wybaczcie. Walkiria, zwana Thyrą, to postać bardziej defensywna ze swoją tarczą, którą można odbijać ataki i chwilowo obezwładniać adwersarzy. Poza tym potrafi przebijać się włócznią przez wraże zastępy niczym wielka baba w pancerzu z odrzutem na plecach, którą w zasadzie jest, a także rzucać tarczą tak, że mogłaby zawstydzić kapitana Amerykę. Questor może być imieniem odpowiednim dla średniowiecznego księgowego, ale tutaj jest to elf z łukiem. Granie nim przypomina nieco rozgrywkę w grach określanych jako dwuanalogowe strzelanki. Jednym analogiem się chodzi, a drugim strzela z łuku, wskazując kierunek. Nasz questor jako jedyny posiada też umiejętność wykonywania szybkich, turlanych uników, może podkładać wybuchające po chwili bomby i wykonywać potężne strzały snajperskie. Czwartym bohaterem jest mag, noszący szalenie oryginalne imię Merlin. Granie nim przypomina trochę zabawę w uproszczoną wersję Magiki. Nasz bohater tworzy czary z trzech elementów: ognia, błyskawicy oraz lodu. Każda kombinacja dwóch naciśnięć przycisków tych elementów, także dwukrotnie tego samego, daje nam jakiś czar, a tych jest, jeśli mnie moje matematyczne zdolności liczone na palcach nie mylą, 9. Będziemy zamrażać, rzucać różnymi kulami ognistymi, tworzyć bariery ochronne, teleportować na małe odległości, generować magiczną kulą strefy spowalniające wrogów i inne.
Granie Merlinem jest najtrudniejsze, bo wymaga zapamiętania kombinacji i płynnego przełączania czarów podczas walki. Niemniej trudność w graniu tą klasą równoważy fakt, że po opanowaniu jej umiejętności pozwala ona na największą kontrolę nad polem bitwy. Gauntlet może wyglądać trochę jak niskobudżetowe Diablo, ale to kompletnie inna, o wiele bardziej oparta na zręczności gra. Łup występuje tu w śladowych ilościach i jest jedynie kupowany w stosownym sklepie, a w walce liczy się bardziej typowo zręcznościowe poruszanie się po polu walki tak, aby nie dać się osaczyć i ataki, które nie przyklejają się za mocno do wrogów, a więc trzeba nimi trafić. A przy tym nie trafić ciosem w leczące graczy jedzenie, które zdarza się czasem zniszczyć przypadkowym atakiem, co komentowane jest zabawnie przez bohaterów oraz obserwującego akcję głównego złego. A właśnie, fabuła. Jest jej tu bardzo mało, bo przecież w tej grze chodzi o to, że czwórka śmiałków wkroczyła do podziemi wynieść stamtąd jakiś artefakt. Ot, cała fabuła. Ale całość została okraszona całkiem zabawnymi i humorystycznymi tekstami rzucanymi tu i tam przez bohaterów.
Witaj zatem w scenie, w której giniesz.
Nie jest to jakiś powalający humor, ale nadaje grze klimat pogodnej lekkości. A to się przydaje, bo Gauntlet nie jest może najtrudniejszą grą, ale czasem potrafi zabić i karze gracza za śmierć w dość bolesny sposób. Konkretnie zmusza do powtarzania nierzadko całkiem długich poziomów. Całe szczęście, że przynajmniej dodana krótko po premierze łatka rozwiązała problem wyrzucania gracza do menu głównego nawet podczas lokalnej rozgrywki, jeśli gra straciła połączenie z serwerami. Irytować może to, że stan gry zapisuje się tu tylko po przejściu całkiem sporych sekcji, więc nie można w dowolnym momencie przerwać zabawy bez utraty postępów, ale z drugiej strony Gauntlet zbudowany jest na grze sprzed 30 lat, z czasów, kiedy łatwe i wygodne produkcje nie istniały. To nie jest duża gra, nie jest też bardzo długa i raczej nie należy grać w nią w pojedynkę, ale to, co robi, robi całkiem kompetentnie. Jest przyjemną, chodzoną nawalanką z dość różnorodnymi postaciami i moim zdaniem radzi sobie ze swoimi założeniami lepiej niż idące podobną drogą wyraźnie bardziej wysokobudżetowe Sacred 3. Niechaj wasi wrogowie szczezną, a wasz oręż omija delikatnie chrupiące mięso pieczonych indyków. Game on!